Widzę cię ponownie, to znaczy znowu, że albo jesteś stałym subskrybentem, albo to, co pokazałem ci wcześniej, zainteresowało cię i masz zadatki na bycie bronym. Jednak spokojnie, najpierw wyjaśnię, na czym polega bycie fanem kucyków. Nie ma na to jakiegoś regulaminu, lecz są pewne podstawowe rzeczy, bez których bycie bronym będzie dość trudne, jednak nie niemożliwe. Zaczynajmy. Rozpocznijmy od tego, dlaczego warto zostać fanem kucyków. Nasz fundament, czyli serial animowany My Little Pony, jest jedną z lepszych zachodnich produkcji dla dzieci. Jest dużo bezpieczniejsza niż niejedna bajka na Cartoon Network. Nie dość, że jest pewna, to dostatecznie obrazuje, czym jest prawdziwa przyjaźń. Czegoś takiego nie uczy pięćdziesiąt procent bajek z zachodu. Zresztą te pięćdziesiąt procent nie tylko nie uczą, ale i piorą mózgi dzieci podtekstami seksualnymi, teoriami spiskowymi i sprawami, o których nie powinny wiedzieć, aby nie zniszczyć swojego światopoglądu. Jednak do serialu jeszcze wrócimy. Teraz porozmawiajmy o społeczności, bo jest tutaj jednym z najważniejszych czynników, dzięki któremu serial jest nadal produkowany. Możecie zapytać, co wyróżnia społeczność bronies od takiej zwykłej społeczności, na przykład graczy C S G O. Każdy z nas akceptuje drugiego bronego, bez względu na to, kim jest. Wiele razy dostaję wiadomości od ludzi oglądających ten serial, że śmieją się z nich w szkole z powodu tego, kim są. Jednak często ci ludzie byli wyszydzani, zanim znaleźli spokój w serialu. Na naszym forum, o którym opowiem za chwilę, można znaleźć ludzi o przeróżnych zainteresowaniach, od technologii po filozofię. Na przykład jeden z moich kolegów bronych jest pszczelarzem. Mogę ci więc obiecać, że nie będziesz się u nas nudził. Mamy pełno fanfików, artów, muzyki, a także filmów, mniej lub bardziej profesjonalnych. Znajdzie się też trochę kontentu wyłącznie dla osób dorosłych, ale według niektórych to właśnie jeden z grzechów fandomu. Osobiście mi taki typ kontentu nie przeszkadza.
My nigga.
To tyle w sumie, dlaczego warto zostać bronym. Jeżeli nadal tutaj jesteś, to znaczy, że chciałbyś dołączyć do nas. I nie martw się, choć to czasem brzmi jak prośba o dołączenie do sekty, to to w żadnym wypadku nie ma związku z sektą. Bronym zostać jest stosunkowo łatwo, bo wystarczy jedynie obejrzeć około stu trzydziestu odcinków o kucykach.
Oh, oh my god! Oh, baby, a triple! Oh, yeah!
Może to się dla ciebie wydawać wielkim wyczynem, ale po chwili będziesz żałować, że się już skończyły. Mnie samego na początku przerażała ilość odcinków, ale wierzcie mi, oglądanie tego to większa zabawa niż może się wydawać. Później już sam będziesz chciał sprawdzić resztę. Coś proponuję dla początkującego bronego, to przywitać się na naszym forum. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, to pytać na forum bądź w komentarzach. Na pewno znajdą się ludzie, którzy ci pomogą. Wszystkie linki w opisie. Później radzę posprawdzać to, co cię interesuje. Serwisy, które polecam, to na przykład nasz oficjalny blog For Glorious Equestria. Następnie nasze Radio Pi, gdzie możecie znaleźć dużo kucykowej muzyki, a także naszego oficjalnego TeamSpeaka, gdzie możecie spotkać super ludzi.
Później zapraszam na naszą oficjalną Wikipedię oraz na wiele większych bądź mniejszych serwisów o tematyce kucykowej. Pod koniec wspomnę tylko o mojej stronie oraz grupy na Facebooku, gdzie nie może was zabraknąć. Podsumowując, środowisko bronych jest dla każdego, małego i dużego, mądrego i jeszcze mądrzejszego, ścisłowca czy humanisty. Potrzebujemy właśnie świeżych ludzi, aby zaprowadzili zmiany. Mogę was także zaprosić do innych kanałów traktujących o tej tematyce. Kopytko.